Witajcie, witajcie, kochani moi lubi subskrybenci, moi wirtualni przyjaciele. Zapraszam serdecznie Was na mój kanał Porady Psychologiczne Marysi. Kochani moi, ja z jednego kanału na drugi, a później na trzeci. No i porady psychologiczne, zawsze ten kanał jakby poszkodowany, zawsze na końcu u mnie, <coughs> a czasami nawet i nie nagrywam <coughs> niczego, za co bardzo Was serdecznie przepraszam. Różnie to, kochanie, bywa. Czasami nie ma czasu, czasami nie ma chęci coś nagrywania, coś, kochani moje, mądrego tam opowiadać i, i w głowie tam, w tym mózgu, w tych zwylenach, kochani moje, wyszukiwać różne tematy, co by mogła z wami, na jaki temat by mogła z wami porozmawiać. Ja wybieram ciekawe tematy, kochani moje, z życia uważam. Także i oglądanie pięć dziesięć minut, mi się wydaje, nie obciąża człowieka tak za bardzo. Można obejrzeć, można postawić ten paluszek do góry, można napisać bodaj króciusieńki komentarz, kochani moi. Bardzo Was o to proszę. Bardzo proszę subskrybować wszystkie trzy moje kanały. U nas, kochani moi, na głównym kanale Kuchnia na Wesoło Babusi Marusi już jest trzysta pięćdziesiąt wirtualnych przyjaciół. Jak mi miło, kochani moje. Krugla, krugla cyferka. Mam nadzieję, że będzie dalej, dalej nasz kanał jeden i drugi i trzeci się rozwijał. Ja nisko się kłaniam wszystkim, wszystkim tym, kto w czwartek dał subskrypcję ci pięć, kochani moje, i, i kto dawał wcześniej, i kto nadal będzie dawał. Jeszcze nowi osoby, bardzo, bardzo nam milo widziani. Mili widziani. Kochani moje, a dzisiaj ja bym chciała taką pogawędkę z wami luźno przeprowadzić o blogerach, kochani moi. Dlaczego, a własnie to, dlaczego, kochani moi, takie nieraz głupoty, bzdety różnie, jakieś wyzwiska wypisują źli takie komentarze blogerom, kochani moi. Ja bym na pewno dzisiaj wybrała całkowicie inny temat, jeśli bym nie obejrzała na początku dnia, zawsze Kurbanowu Natalię oglądam z Hiszpanii, jej kanał, ona w Hiszpanii mieszka. I